Dzisiaj jakość, autentyczność ma znaczenie. Byłbym hipokrytą, gdybym nie powiedział, że strona biznesowa jest dla mnie atrakcyjna, więc to jest dość unikatowa wiedza, która pozwala podejmować decyzje długofalowe. Dzień dobry, nazywam się Dariusz Ogrodnik, jestem menadżerem serwisu konferencyjnego sale biznesowe kropka p l.
Od dwa tysiące siódmego roku, czyli od momentu powstania serwisu sale biznesowe kropka p l, jest pan związany z tematyką przemysłu spotkań. Zajmuje się pan także badaniem rynku obiektów konferencyjnych w Polsce. Jak ewoluował MICE w naszym kraju przez ostatnie dwadzieścia lat?
Pamiętam, kiedy w dwa tysiące siódmym roku zaczynaliśmy współpracę z różnymi obiektami, no to tak jakby poziom wiedzy o marketingu, prowadzeniu różnych obiektów konferencyjnych skupiał się na takich prostych działaniach marketingowych, sprzedażowych. Pamiętam taką anegdotę, kiedy dzwoniliśmy do różnych obiektów i proponowaliśmy usługę promocji i marketingu w internecie. I kiedyś jeden z hotelarzy nas zapytał, a gdzie to jest? Dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jest to absurdalne pytanie, ponieważ wszyscy wiedzą, jak funkcjonuje internet, do czego jest, do czego są potrzebne social media, jak promujemy obiekty, potrafią mierzyć różne rzeczy. Rynek hotelarski wtedy też wyglądał trochę inaczej, ponieważ w dwa tysiące siódmym roku, jeśli dobrze pamiętam, według G U S-u w Polsce było około tysiąc czterysta obiektów, natomiast dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku najnowsze dane to jest około dwa tysiące sześćset obiektów. Więc jest to dwukrotnie większa liczba obiektów hotelowych, gdzie wtedy na przykład do organizacji konferencji czy szkolenia wystarczyła sala, nie były jakieś potrzebne wymagania odnośnie, nie wiem, live streamingu czy dodatkowych jakichś, nie wiem, pięknych przestrzeni, ponieważ wystarczyło mieć jakiś obiekt bądź salę w konkretnym miejscu i to wystarczyło. Dzisiaj klient jest bardziej wymagający. My potrzebujemy pięknych przestrzeni, potrzebujemy pełnej, bogatej oferty, wymagamy wysokiej jakości serwisu. Oprócz lokalizacji jest jeszcze też potrzebna oferta dodatkowa, czyli na przykład co hotel może zaoferować, czy obiekt konferencyjny, czy oprócz na przykład eventu takiego zasiadanego, czy są potrzebne też na przykład przestrzenie na bankiet, czy są jakieś na przykład kolumny na sali. No dzisiaj to wygląda inaczej. Oferta konferencyjna obiektów jest bardziej bogatsza. W wielu miastach jest to wręcz ogromna konkurencja, gdzie, gdzie taki organizator ma z czego wybierać, ponieważ może wybrać obiekt, który ma piękny design, może wybrać obiekt, który znajduje się na przykład, nie wiem, na dwudziestym piętrze z piękną panoramą albo na przykład pod ziemią. Także Dzisiaj wygląda oferta konferencyjna obiektów zupełnie inaczej. My jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy współpracować z wieloma międzynarodowymi markami. Jak zaczynaliśmy, to około osiemdziesiąt procent hoteli w Polsce było w rękach prywatnych przedsiębiorców. dwadzieścia procent należało do, do sieci międzynarodowych. Mniej więcej dzisiaj to już trochę wygląda inaczej, więc ten standard po wejściu Polski do Unii Europejskiej hoteli strasznie się podniósł. My też jako ludzie podróżujemy po całym świecie, więc widzimy, jak to robią za granicą, więc oczekujemy tego samego w naszym kraju. I śmiem twierdzić, że hotele w Polsce, które powstały i ciągle się rozbudowują, są w mojej ocenie subiektywnej często znacznie lepszej jakości niż te same, powiedzmy, brandy gdzieś tam za granicą. Także my jako Polska, jako kraj nie mamy absolutnie czego się wstydzić, wręcz zachęcam do tego, żeby była spójna komunikacja i promocja naszego regionu, ponieważ my mamy naprawdę bardzo dużo do zaoferowania, także trzeba się tym pochwalić. Barcelona promuje swoje eventy, jest to spójny przekaz promocji pewnie rządowej plus lokalnych przedsiębiorców. Myślę, że u nas jeszcze jest trochę przestrzeni, żeby to poprawić, dlatego bardzo zachęcam, żeby gdzieś tam była spójna komunikacja zarówno rządowa i przedsiębiorców, hotelarzy, żeby ten rynek cały wypromować poza granicą naszego kraju.
Mówi się, że najważniejsza jest lokalizacja, wysoka jakość obsługi czy baza noclegowa. A co z designem wnętrz? Jesteśmy bardziej wymagający, jeśli chodzi o sale konferencyjne?
Zdecydowanie jesteśmy bardziej wymagający. Dzisiaj szukamy przestrzeni nie tylko pod względem lokalizacji, ale też tego, jak one wyglądają, co mają do zaoferowania. Wiadomo, obiekty, które są nowe i otwierają się, mają taką dość na początku duży start pod względem marketingu, wszyscy chcą z nim zorganizować swoje eventy. Natomiast jest wiele obiektów, które postawiło na przykład na styl Art Deco, co dzisiaj jest bardzo popularne. Ludzie są estetami, przywiązują wagę do miejsca, w którym przeprowadzane są eventy. Nawet jeżeli jesteś uczestnikiem i przyjeżdżasz na taki event, to oceniasz organizatora przez pryzmat miejsca, w którym ten event jest prowadzony, czy piękny jest pokój, czy, czy ładnie wszystko, czy piękne, czy dobre jest oświetlenie, czy jest sala klimatyzowana, czy wnętrze stwarza przestrzeń do skupienia, w którym możesz poczuć się swobodnie, możesz skupić się na tym, co prelegent bądź osoba prowadząca jakieś szkolenie, trener przekazać, kiedy czujesz się swobodnie, kiedy nie, nie przeszkadza ci, nie wiem, jarzeniówka, która świeci światłem jakimś takim zimnym, że masz ochotę z tego miejsca uciec, kiedy są wygodne fotele, kiedy przestrzeń jest po prostu przyjemna i prywatnie, i, i też biznesowo, także myślę, że zdecydowanie nasze gusta się zmieniły. Również organizatorzy, którzy szukają przestrzeni, dopytują o to. Często chcą zrobić wizję lokalną, kiedy szukają przestrzeni, a chcą znaleźć obiekt w miejscu, w którym nie są, nie przebywają codziennie, więc wysyłają jakąś osobę, która przyjedzie na miejsce, zbada taki lokal, zrobi zdjęcia, nagra filmik, przekaże, jak to wygląda, bo często Obiekty mogą prezentować swoje atuty w sposób, który na miejscu okazuje się, że troszeczkę odbiegają od rzeczywistości, w związku z czym zachęcam do tego, aby obiekty prezentowały swoje oferty takimi, jakimi one są. Ponieważ kiedyś te zdjęcia, materiały graficzne prezentujące zaplecze konferencyjne i obiekty były bardzo takie aż przerysowane, w sensie dopracowane, piękne, przerobione w Photoshopie. Dzisiaj jakość, autentyczność ma znaczenie, dlatego że jeżeli taki człowiek przyjedzie na miejsce i zobaczy piękny, zobaczył wcześniej piękny katalog, piękne miejsce, a, a po przyjeździe jest to zdecydowanie odbiega od tego, na co się nastawił, no to może być rozczarowany i to będzie później rzutować na całą relację biznesową i też na, na cały event.
Prowadzi Pan serwis sale biznesowe kropka p l i ma Pan pełen przegląd nowości pojawiających się w branży. Czy uruchomienie przestrzeni szkoleniowo-konferencyjnych na jeszcze nieprzesyconym rynku z góry gwarantuje sukces?
Moim zdaniem nie, ponieważ otwierając przestrzeń konferencyjną czy, czy hotel wyposażony w salę konferencyjną, sama, sama lokalizacja dzisiaj już nie wystarczy. Mogę to odnieść do takiej analogii, kiedy ktoś posiada salę konferencyjną i może postawić billboard na przykład, że mamy zaplecze konferencyjne, więc nie oczekujmy, że osoba jadąca samochodem zobaczy na billboardzie, że jest takie miejsce i już go będzie rezerwował. No prawdopodobnie kiedy on jedzie już do jakiegoś miejsca, więc obiekt został wybrany. Więc trzeba myśleć bardzo kompleksowo i podchodzić do tego długofalowo, czyli opracować strategię komunikacji, że jest takie miejsce, znaleźć wyróżnik, który będzie powodował, że to, że to miejsce jest długofalowo atrakcyjne, że to jest nie, nie tylko to, że na przykład mamy małą salkę w przysłowiowym Mordorze w Warszawie i ona będzie gwarantowała sukces, bo pewnie na pewnym etapie tak, natomiast konkurencja dzisiaj jest ogromna, szczególnie w dużych miastach i bez podejścia takiego kompleksowego, długofalowego, moim zdaniem jakieś eventy będą się odbywały, natomiast to nie gwarantuje sukcesu. Oprócz pięknej przestrzeni, oprócz kompleksowej oferty, na przykład połączonej z lokalnymi przewodnikami. Jeżeli jedziemy, chcemy zorganizować event i szukamy jakiegoś wyróżnika, no to czymś takim jest na przykład oprowadzenie po lokalnych miejscach, zwiedzanie historyczne pod względem jakiejś edukacji. W momencie, kiedy organizator szuka oferty kompleksowej i chce wzbogacić swój event, no to może współpracować z obiektem, który posiada w ofercie na przykład wycieczkę, która pokaże trochę regionu. To można wszystko ze sobą połączyć, zagrać, natomiast trzeba opracować strategię, która pozwoli na to, że ta oferta będzie bogata. Jeżeli nie będziemy reklamowali spójnie swojego miejsca w internecie bądź w jakichś innych przekazach, innych mediach, no to może się okazać tak, że my jednorazowo będziemy mieli zastrzyk jakichś klientów, natomiast później zginiemy w masie obiektów, które są przemyślane, które mają przemyślaną komunikację, strategię i promocję, promocji, kiedy będziemy budowali swoją świadomość cały czas. To nie jest tak, że na przykład dzisiaj promujemy swoje miejsce konferencyjne, bo na przykład brakuje nam rezerwacji i w momencie, kiedy one są, to wyłączamy jakiś marketing. Moim zdaniem dzisiaj trzeba być cały czas obecnym, ponieważ proces decyzyjny odnośnie podjęcia konkretnego miejsca, wybrania konkretnego miejsca na konferencję czy szkolenie odbywa się w różnym etapie. Są, rynek konferencyjny jest cykliczny. Na przykład wiemy, że na wiosnę odbywa się najwięcej eventów i później jesienią. Natomiast, natomiast kiedy zapada de- decyzja o tym, że dany obiekt jest wybrany, to już jest inna w ogóle sprawa. W, osta- w ostatnim czasie, szczególnie po pandemii, proces decyzyjny odnośnie wyboru miejsca czasowo się skrócił. W tym roku mieliśmy taką sytuację, że część obiektów jeszcze w lipcu, w sierpniu miało bardzo niskie obłożenie i booking sal konferencyjnych był niepewny, dlatego że byliśmy przyzwyczajeni do tego, że te konferencje bukujemy z okresem roku, kilku miesięcy wcześniej, a teraz się okazało, że na jesień wiele obiektów miało niepewną sytuację, bo nie mieli obłożenia takiego, jak do którego byli przyzwyczajeni. Się okazało, że ten okres rezerwacji się skrócił, tak jak podczas klientów indywidualnych, tak podczas biznesowych i summa summarum wrzesień, październik okazały się bardzo do-, dobrymi miesiącami konferencyjnymi, natomiast to okienko było krótsze, w związku z czym zachęcam do tego właśnie, żeby promować swoje oferty w dłuższej perspektywie.
Dlaczego klienci coraz częściej decydują się na rezerwację przestrzeni konferencyjnych w ostatniej chwili? Co za tym stoi?
Powody pewnie są różne. Z racji tego, że może liczą na to, że tuż przed rozpoczęciem eventu może wynegocjują lepsze warunki. Może jest tak też, że są niepewni pod względem organizacji liczby osób, które będą brały udział w takiej konferencji. Jeżeli jest konferencja otwarta, biletowana, no to wtedy być może mają, czekają do ostatniej chwili, kiedy uzbiorą jakąś pod względem promocji liczbę uczestników i wtedy czy się inwestycja im zwróci, czy nie. Jeżeli jest event organizowany typowo zamknięty, firmowy, dla jakiejś branży konkretnej, dla zaproszonych gości, być może jest to podyktowane również budżetem, być może nasza prywatna preferencja pod względem bukowania hoteli, gdzie kiedyś bukowaliśmy na przykład na wakacje, nie wiem, dwa, trzy miesiące wcześniej albo nawet pół roku, gdzie się okazuje, że na przykład w poniedziałek zapada decyzja i ludzie chcą w czwartek albo w piątek jechać na dłuższy okres wakacyjny, się okazuje, że te ceny są wtedy bardzo wysokie i nie wiem, czy to jest najlepsza decyzja.
Myślę, że jest to jeszcze do zbadania, ponieważ jest to tak jakby w mojej ocenie na perspektywie tych ponad siedemnastu lat novum. Nie wiem, czy to jest moda, czy to jest chwilowa jakaś, powiedzmy, anomalia, czy jest to nowy trend. To jest jeszcze do zbadania, tego, tego jeszcze nie wiemy.
Czy obecnie sala konferencyjna może funkcjonować bez hotelu oraz czy hotel może funkcjonować bez sali konferencyjnej?
Jak najbardziej. Może zacznę od pierwszego, pierwszej części, czyli czy obiekt może funkcjonować bez bazy noclegowej. Jak najbardziej tak. Tutaj w Krakowie macie jedną z takich większych przestrzeni, Centrum Kongresowe, które nie posiada bazy noclegowej, ma miejsce na około dwa tysiące osób. Natomiast świetnie sobie radzi, dlatego że baza noclegowa jest dookoła. Są to niezależne hotele, które w razie potrzeby mogą być zaadaptowane do oferty, załączone do oferty, w związku z czym nie ma absolutnie z tym żadnego problemu. Jeżeli jest pomysł, jeżeli jest fajna infrastruktura, jeżeli jest spójna strategia, wówczas absolutnie nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast wychodząc do drugiej, przechodząc do drugiej części pytania, czy może być hotel bez sali konferencyjnej, myślę, że tak. Kwestia jest tego, kto jest zdefiniowany jako klient docelowy. Jeżeli jest to klient biznesowy, no to okej, Mo- może być tak, że są hotele butikowe, które posiadają jakieś piękne przestrzenie designerskie, kupują klienta estetyką, designem, natomiast obok mogą sobie taką salkę gdzieś tam znaleźć, wyszukać i spotkać się, jeżeli mają taką potrzebę. Nie widzę tutaj żadnej sprzeczności, wręcz każdy znajdzie swoje miejsce pod warunkiem, że zanim wyjdzie na rynek, to sobie wszystko przemyśli i zaprojektuje tak, że nie będzie nic działo się spontanicznie, tylko za tym jest jakaś myśl, idea.
Co takiego jest w branży MICE, że jest pan nią tak bardzo zainteresowany?
Byłbym hipokrytą, gdybym nie powiedział, że strona biznesowa jest dla mnie atrakcyjna, więc przyznaję tak, jest tutaj pole do, do prowadzenia biznesu. Natomiast to, co pozwala mi długofalowo e, uczestniczyć w tym rynku, to chyba są relacje i emocje. Ponieważ uważam, że konferencje czy szkolenia to jest pewna forma sztuki. Jeżeli my projektujemy jakiś event, jakąś konferencję, ona ma swoich widzów, ma swoich aktorów. W momencie, kiedy dostarczamy swoim uczestnikom emocji typu jakiegoś zachwytu, ekscytacji, odrywamy się od codzienności, kiedy możemy spotkać się z ludźmi o podobnych poglądach, wymienić się doświadczeniami, spotkać ludzi z doświadczeniem, porozmawiać. To są rzeczy, które mnie nakręcają osobiście, mówiąc kolokwialnie, i sprawiają mi ogromną przyjemność. Przez wiele lat uczestnicząc w różnych wydarzeniach branżowych nawiązałem relacje już stricte nawet przyjacielskie, gdzie mogę poza eventem zadzwonić, porozmawiać, skonfrontować jakąś ideę, podpytać, poprosić o jakiś szczery feedback. To są ludzie z branży, których poznałem no właśnie na różnych wyjazdach i to są Bardzo wartościowe relacje. Na co dzień nie widzimy się, nie spotykamy, ale przez to, że ludzie są z różnych miejsc w Polsce, mieszkają, pracują w różnych hotelach, mają różny background, różne spojrzenia na biznes, na, na hotelarstwo. Ja na takich eventach jestem w stanie czerpać jak najwięcej z takich spotkań, ponieważ raz, że mogę dowiedzieć się czegoś, czego nie wiem, raz mogę skonfrontować być może jakiś mój pomysł albo dowiedzieć się czegoś nowego, nawiązać nowe relacje, więc ten networking jest, jest bardzo fizycznie wykonywany, więc to jest dla mnie osobiście bardzo atrakcyjne, coś, co mi pozwala długofalowo być na tym rynku. Też branża hotelarska jest bardzo ciekawa pod względem analitycznym. Jak budujemy różnego rodzaju raporty, zbieramy te dane, to możemy się pochwalić nimi i też pomóc innym hotelarzom podejmować fajne biznesowe decyzje, bo my mamy spojrzenie na rynek całego kraju, więc to jest dość unikatowa wiedza, która pozwala podejmować decyzje długofalowe, zaplanować, zobaczyć, jeżeli ktoś jest całkowicie nowy i wchodzi na rynek konferencyjny, no to w tym momencie może z takiego raportu bardzo dużo wyciągnąć, no i ominąć wiele błędów. Relacje są istotne. Ci hotelarze wbrew pozorom nie, codziennie konkurujemy, wiadomo, cenami czy, czy ofertą, natomiast w takich kuluarowych spotkaniach gdzieś tam na konferencjach tak jakby ta konkurencyjność znika. Wszyscy są otwarci, rozmawiają oczywiście na temat swoich biznesów, ale ja nie widzę problemu w momencie, kiedy jest hotel na przykład z Krakowa, czy, czy z Warszawy, czy z Gdańska i wymieniają się doświadczeniami i opowiadają na przykład, jakie macie obłożenie. To jest jakiś punkt odniesienia, jakiś benchmark, gdzie my możemy sobie porównać, idzie nam dobrze, czy może trochę gorzej. Ten transfer wiedzy, networking odbywający się w kuluarach, na konferencjach jest dla mnie fenomenalny, ponieważ my online jesteśmy w stanie z tego zrobić. Kiedyś pod, podczas pandemii były takie podejrzenia, że rynek się zmieni. I ta pierwotna nasza potrzeba komunikacji, spotkań z ludźmi, ona, ona nadal istnieje. I my jesteśmy e, tak jakby istotami stadnymi, potrzebujemy drugiego człowieka do tego, żeby czerpać od niego energię, właśnie żeby się spotkać, zobaczyć, co w przysłowiowej trawie piszczy. To jest bardzo wartościowa forma komunikacji, transferu wiedzy i dla mnie to jest paliwo napędowe do tego, żeby dalej istnieć w branży, żeby ją badać, żeby ją promować i żeby też, też prywatnie rozwijać się jako osoba.
MICE to obszar pełen możliwości. Czym jeszcze się pan zajmuje?
Zajmuję się też byciem konferencjerem. To jest mój osobisty rozwój, który sprawia mi ogromną przyjemność, kiedy mogę popatrzeć na, na branżę MICE również z, z formy, przez pryzmat organizatora, ponieważ pomagam W takim merytorycznym podejściu do, do, do eventu. I podczas prelekcji mam możliwość podpatrywania specjalistów, panelistów, którzy opowiadają o, o różnych aspektach tej branży. Widzę też, podpatruję uczestników, którzy czerpią z tej wiedzy, która jest prezentowana na scenie. Mam też ogromną przyjemność roz, rozmów podczas paneli dyskusyjnych, co dla mnie osobiście jest niesamowitym doświadczeniem, ponieważ mam unikatową możliwość porozmawiania prawie że w cztery oczy z ludźmi, którzy mają doświadczenie, którzy mają przemyślane pewne sprawy, ponieważ zazwyczaj na panelach dyskusyjnych są osoby, które w branży są rozpoznawalne i mają coś do powiedzenia bardzo ważnego. W związku z czym dla mnie jest to bardzo dobre doświadczenie. Czytam bardzo dużo, bo jestem osobą ciekawą świata i chcę się ciągle rozwijać, więc takie spotkania na konferencjach są dla mnie ogromnym doświadczeniem, ponieważ lubię konfrontować coś, co jest teorią, z drugiej strony z praktyką. I to powoduje, ta fuzja tych dwóch rzeczy powoduje, że można coś fajnego wyciągnąć i przetrawić, przeanalizować, połączyć z trochę może z inną branżą albo z jakimś innym pomysłem i stworzyć coś ciekawego, coś, co będzie unikatowe bądź takie użyteczne dla, dla całej branży. Jestem osobą, która lubi mówić i dzielić się wiedzą. Nawet w teście Gallupa wyszło mi, że jestem osobą, która lubi przekazywać wiedzę w sposób prosty, zrozumiały, tak, że czytelnik czy osoba, moja, mój, mój rozmówca jest w stanie zrozumieć nawet trudne rzeczy w sposób, powiedziany w sposób prosty. I to jest dla mnie też taka moja prywatna rola, żeby trochę edukować, żeby pokazywać ludziom może inne punkty widzenia albo moją analizę, często szerszą z perspektywy moich możliwości spojrzenia na rynek MICE trochę szerzej, ponieważ nawet jeżeli prowadzimy hotel i w jednym miejscu, to często szukamy takiego punktu odniesienia, w którym chcemy uznać, czy idzie nam dobrze, czy idzie nam powiedzmy prawie dobrze. Więc jeżeli mamy opracowany jakiś raport, zebrane dane z, nie wiem, od stu pięćdziesięciu do dwustu różnych obiektów, to pozwala nam zerknąć, czy idziemy w dobrym kierunku. Bo jeżeli ja wiem, że na przykład mam osiemdziesiąt procent obłożenia, no to mogę sobie zadać pytanie, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Czy to jest wystarczająco, czy to jest niewystarczająco, czy zawsze można zrobić coś lepiej. W związku z czym, mając taki benchmark, że widzimy, że na przykład obłożenie średnie jest takie i takie, no to mówię, dobrze, jestem zadowolony i idę w dobrym kierunku. Ale na przykład muszę poprawić social media, bo widzę, że na przykład moja konkurencja podejmuje działania w mediach społecznościowych, co przyczynia się do zwiększenia zapytań, rezerwacji, a mam z tym na przykład jakiś mały problem, albo chciałbym bardziej uwypuklić swoje atuty, nie wiem do końca jak, więc Ja osobiście i prywatnie też pasjonuję się mediami społecznościowymi. Też z wykształcenia jestem informatykiem, więc rozumiem procesy, które zachodzą w różnych technologiach. Jest to mi łatwiej zrozumieć i zaabsorbować tą wiedzę. W związku z czym wydaje mi się, że szybciej ją rozumiem i mogę też podzielić się swoimi wnioskami. Także pisałem też kiedyś artykuł o sztucznej inteligencji, inteligencji, kiedy była wprowadzana dopiero przy czacie G P T do szerszej społeczności. I wtedy wszyscy byli ciekawi, do czego to zmierza, co, na co ona pozwala. Wówczas y, przez to, że mam ten background informatyczny również, mogłem szybko dowiedzieć się pod względem różnych aplikacji tej informacji albo tej technologii w branży hotelarskiej i przekazać, wyłożyć, do czego ona może być w przyszłości y, zastosowana w branży. Wydaje mi się, że udało mi się to, ponieważ część osób później pisało do mnie i dzwoniło o jakieś porady, więc byłem zadowolony, że mogłem pomóc. Moje publikacje można znaleźć głównie w magazynie Hotel Management. Publikuję informacje dotyczące moich przemyśleń, analiz, materiały dotyczące mojego badania, które prowadzę, rynek obiektów konferencyjnych w Polsce. Teraz właśnie będziemy zaczynali nowe badanie podsumowujące dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. W związku z czym moje materiały głównie można zobaczyć albo na LinkedIn, albo w Hotel Management.